Jan Paweł drugi gwałci małe dzieci. Jan Paweł drugi szkodzi, mm, szkodzi Polsce. Po prostu szkodzi Polsce. Słuchajcie, wszystkie narody świata na swoich wielkich obywatelach robią po prostu biznes. No i co najważniejsze, Jan Paweł drugi był też pedofilem. No do jasnej cholery, to też trzeba sobie warto powiedzieć, niestety. Pedofile, ci zwyrodnialcy są wśród nas. Trzeba ich bezwzględnie karać, ale podkreślam, Jan Paweł drugi był po prostu, uważał się za nadczłowieka, któremu więcej wolno, którego de facto trzeba by może troszeczkę wyznawać. Jan Paweł drugi był taki spasiony, że ja przy nim to szczuplak jestem. Śmiem mówić z ambony, że, że nadmierne obżeranie się jest grzechem. Nie wolno tyle jeść. E, jedyne dowody, jakie są, to to, że Jan Paweł drugi, naszym zdaniem i moim zdaniem też, to jest najgorsza menda, jaka może być. Nie ma gorszej kreatury na świecie. A co to jest sympozjon? Wpiszcie sobie w Google sympozjon, starożytna Grecja. To była specyficzna orgia seksualna, na której rozdziewiczano młodego chłopca. Co gorsza, Jan Paweł drugi pierwszy według różnych źródeł albo się tylko przeglądał, albo w tej orgii brał udział. Chore, wynaturzone? Tak, oczywiście, że tak.